Cieszę się. Nie Ciebie. Spotkałem nas. Czasem myślę, życie takie krótkie jest. Chcę dać, nie chcesz wziąć. Uciekasz, chowasz się. Wiesz, jutro już nie będzie nas. W Wenecji. Tam też nie będzie nas. Zrozumiałaś mnie? Laguna Incantata. Dobrze. Czemu szukam? Odnajduję Ciebie, siebie w Tobie. Pragnę, chcę, muszę być. Ty to wiesz. Rozstaliśmy się. Ukołysał nas. Dom na wodzie Nasz był. Twój i mój. Canal Grande zmniejszył się. Moja wina była, jest. Może tak, może nie. Już nie łączył Ponte di Rialto. Powstał nagle cień. Casanova, muzeum. Inne. Takie samo życie jest. Powiedz mi, mylę się?